Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag pięćdziesiątym pierwszym odcinku nagram dla was grę pod tytułem Granny. Widziałem, że Dizowski nagrał wczoraj nową część The Wake Up Granny pięć, ale to to se ogarniemy dopiero, jak skończymy tą serię. Może jeszcze Granny dwa nagram, albo jeszcze Granny trzy. Wszystkie części tutaj są, tylko czwórki niestety nie ma. Nie wiem, co się z nią zrobiło, ale wszystkie pięć części jest, włącznie z tą czwórką. Dobra, to na razie ustalmy tak, że będziemy grać tutaj w Granny. Od razu szybko lecimy, medium i takie tam. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to lecimy. Pierwszy dzień. Ogółem mówiąc, muszę znaleźć tutaj potrzebne rzeczy do ucieczki z domu, ale czy tak się stanie, to pożyjemy, zobaczymy. Książka, jeszcze tam różne jakieś szczypce, albo coś takiego, byle żebyśmy za szybko nie skończyli grać. To lecimy sobie tutaj. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Niedobrze, niedobrze. Już wyczuła, że próbuje coś znaleźć i leci do nas. Proszę bardzo, uciekamy. Pierwszy dzień może być dla nas bardzo trudny, ale kolejny będzie dla nas tylko łatwy. Jeżeli coś zrobimy tutaj, albo znajdziemy jej jeszcze jakieś zdjęcie. Tutaj nie ma części do shotguna, to idziemy dalej. Dobra. Przeglądamy jej szafki. Dobra, ona to pewnie usłyszała. To teraz wejdziemy sobie tutaj. Mamy część do shotguna. Tam pewnie czeka na nas misiu. Wolałbym się nie wychylać. Albo lepiej szybko stąd pójdźmy, bo ona może nas usłyszeć w każdej chwili. Albo zejść gdzieś. Przynajmniej jedną rzecz znalazłem. Część do shotguna. Dobra. Obracamy kamerę w tą stronę. Tutaj. O, proszę. Zszedłem na dół i jest, zobaczcie co. Kolejna część do shotguna. Git.
Ona nas tam szuka, a tutaj może kolejną część do shotguna znajdziemy? Nie, nic z tego. Dalej szukamy. O nie, nie, dobrze. Ona to usłyszy. Ona to usłyszy. Trzy minuty dopiero co zleciały. A ja już czuję, że jestem przez kogoś obserwowana. O. Tutaj nic nie ma. Idzie, idzie. Nie ruszamy się. To jest celowo zrobione, żebyśmy się ruszyli. Dobra, idziemy tutaj, bo ona, menda jedna, już coś usłyszała. Gaz nie będzie nam potrzebny, to nie trzeba się z tym liczyć. Dopiero co cztery minuty minęły, a ja myślałem, że nas szybko złapie babka jedna. Tutaj. Wychodzimy tutaj i znajdujemy ziarno dla ptaka. Tam musi być, w tej szopie. I tak bym się nie pohałasował. Nie ma tu ziarna dla ptaka, to o co tu chodzi? Nie ma. Proszę bardzo. Schodzimy na dół, bo tutaj nas tak łatwo nie dorwie. Dobra. Podobno pierwszy dzień jest najtrudniejszy, a inne to najłatwiejsze. To wtedy możemy znaleźć te potrzebne rzeczy do ucieczki. Ale na razie nie widzi mi się, żebyśmy tak zrobili. Jest pilot, ale kruk nas ugryzł, bo potrzebuje ziarna. Tutaj nic bym nie znalazł. Dobra. Jakimś cudem nas nie złapała. To idziemy tutaj.
O nie, nie, nie. Tutaj nas od razu przyłapie. Teraz, teraz. Na dół, na dół, na dół. Nie. Boże. Myślałem, że pójdę na dół, a ona mnie tutaj dorwała. Cwaniura jedna. Cwaniura mnie tutaj dorwała. To może pójdźmy jakoś tak okrężną drogą, tam gdzie ona nas nie dogoni, bo tu już mnie złapała niestety. siedem minut i po zabawie. Koniec balu, panu Lalu. Jak to się mówi. Tutaj
Do you want to play hide and seek?
nikogo nie ma. Dobrze. Tutaj jest git. No dawaj, dawaj. Przetnijmy sobie ten kabelek. Nie, no nie mogę. Nie mogę zabrać. Jeny. Ano, szybko trzeba się ruszać. I trzeba mieć refleks. Bardzo szybki jak kot. Już wróciłem do was, widzowie, trzeci dzień moich zmagań. Za chwilę rozłożę łóżko, ale jeszcze przy tym będę musiał wziąć benzynę i pójść z nią na dół. A później po prostu wejdę sobie na górę i będę miał okazję, żeby ją rozochocić i tak dalej. Albo inaczej zróbmy. Weźmy tą książkę. Weźmy tą książkę i zanieśmy ją na górę. Ha! Wiedziałem, że mnie usłyszy. Teraz szybko na górę, na górę. Tutaj. Otworzyła sobie specjalnie drzwi, żebym miał do nich dostęp. Proszę bardzo.
Ale my sobie zejdziemy tutaj, bo ona tam na dole się nas spodziewa. O, zauważyła nas? Raczej nie. Nie zauważyła nas. Mamy jej zdjęcie, proszę bardzo. Schodzimy z tym jej zdjęciem na dół, żeby nie rozrzucić tego. Ale jeszcze jakiegoś save'a będziemy musieli tutaj zrobić, widzowie. Jakiegoś save'a albo buga, żeby po prostu to się udało. Postawiamy to tutaj. Jeszcze trochę zdjęć zostało tej strasznej babki, ale na pewno gdzieś je znajdę. Biorę benzynę. Czy mogę ją tutaj rzucić? Po prostu nie wiem, jak to się obsługuje. Netkarki. To nie tutaj. Engine part. Też nie tutaj pasuje. Chowamy się w tym samochodzie, czy co? Chowamy się tutaj. The Carrier. Tutaj jest wymagany klucz. Dobra, wysiadamy. Nie będę czekał. Tutaj nic by nie było. O kurde. Engine part. Engine part musi być na górze. Nie ma dalej tego ziarna. Nie. Ona będzie tak dalej robić, dopóki jej się to nie znudzi. Tam musi być to engine part. Czyli, czyli power do samochodu. Tu nic nie ma, tu nic nie ma.
O, bateria do samochodu przyda mi się. Muzyka wciąż trwa, ale to mnie nie rozochoci. Idziemy na dół z tym do samochodu. Bateria będzie nam potrzebna. Będzie nam niezmiernie potrzebna, żeby załadować ją do samochodu, ale jeszcze tam engine part mi zostanie. To jeszcze będzie trzeba coś tutaj znaleźć, żeby straszną babkę rozochocić. O, bateria jest załadowana. A teraz szukamy engine part. Cofnę się, bo być może tutaj jest. Nie, tutaj by nie było tego engine part. Tylko ogrzewanie jest. Wyłączę, bo jak ona tu nie wchodzi, to trudno. Dobra. Idziemy tutaj, nie odwracamy się. Masterki, masterki. Potrzebuję tutaj masterków, żeby otworzyć te drzwi. Ale widać, nikt mi ich nie znajdzie. Tam jest to engine part. To tam trzeba będzie pójść. Tylko najpierw muszę okrążyć tą babkę. Tam jest engine part. To chyba o to chodzi. Czy to już koniec napadu na mnie? Tak, na razie to jest koniec, ale pośpieszmy się, bo babka będzie zła. piętnaście minut leciało. Proszę bardzo. Engine part założone. Co by tu jeszcze znaleźć? A tak, młotek. Młotka potrzebujemy.
I znowu idziemy na górę, bo coś znowu będzie nam potrzebne. Dobra. Tutaj może coś być. Nic nie ma. Ha! Dogoniła mnie we własnym pokoju. Cwaniura jedna. Akurat Dreamzone się skończyło. To teraz nagrywam dla was Granny. Czwarty dzień. Zobaczymy, jak mi pójdzie w czwartym dniu. Twórcy udostępnili tę grę tylko po to, żeby rozwijać ją o bogatsze misje i coraz cięższe zadania do wykonania. A ta babka uniemożliwia nam to. Ona nam to uniemożliwia. Zobaczcie, zawsze tu coś było w tej łazience. A teraz nic tu nie ma. Dobra. Ona idzie w górę. To ja pójdę se tutaj. Nie ma tu jakiegoś zdjęcia albo kierownicy czy coś. Dobra, zejdziemy sobie na dół. Na wszelki wypadek schowamy się tutaj, żeby nas nie zauważyła. Chyba nas zauważyła. Idzie tu. Dobra, dobra, poczekamy, aż sobie pójdzie. Poszła sobie dalej. Ale szybko, bo muszę zdążyć. Ona się domyśla, gdzie on jest. Gdzie ty jesteś, mój wnuczku? I teraz na pewno będzie mnie gonić. Zejdziemy sobie tutaj na dół. Ona usłyszała ten hałas. Na razie nic tutaj nie ma.
Taki szybki to ja nie jestem. Na Extreme to by było za ciężko, powtarzam, za ciężko, żeby to zrobić. Być może w końcu coś zrobimy. Znajdziemy jakiś klucz. Nie wiem, może jest tutaj za telewizorem. Nie ma. A tutaj może też nic nie ma. No. I nadal szukamy i nie potrafimy znaleźć. I wpakujemy się w coraz to większe kłopoty przez straszną babkę. Tutaj już czuję, że mogę coś z nią zrobić, tylko potrzebuję, no wiecie, skupienia. Tutaj już czuję, że mogę uciec z domu. Ja w to wierzę na sto procent, że tak się stanie. Wychodzi z mojego pokoju, dobrze. Mamy szansę, żeby znaleźć jakiś klucz przy okazji. Idziemy tutaj. Chowamy się tutaj. Special key. Special key będą nam potrzebne. To do tych drzwi, ale steka nie będziemy mieli dla tego pająka, to ja nie wiem. Nie, jak to możliwe. Dobra, okrążymy sobie. Na szczęście mnie nie złapała, bo to jest w miarę łagodny poziom, bo na Extreme to już by mnie szybko złapała. Gracze P S pięć wiedzą, o co chodzi. Dobra. Gracze P S pięć wiedzą, o co chodzi. Co wam będę mówił? Jest! W końcu coś warte uwagi. Tutaj jeszcze w ogóle nie byłem. Nie wierzę, pająk mnie dopadł. Ten jadowity. Czerwonego guzika nie mogłem nacisnąć, bo oczywiście pająk tam jest. Ale w końcu coś znalazłem. Szukamy dalej. Wiemy, że możemy coś zrobić, ale steka tutaj nie znajdę. Gdzie może być ten stek, to ja nie wiem, bo pająki lubią steki.
Pająki lubią steki, a ja tego czerwonego guzika nie mogę nacisnąć, bo on już wyskakuje, jak tylko próbuję tam do niego pójść. Gdzie może być ten stek? I kurde. To mnie naprawdę pozbawiło jakichkolwiek nadziei na cokolwiek. Nie, to tylko jest taka szparka. Tu by nic nie było. Ja tam nie pójdę, bo on mnie już od razu dorwie. No nie, nie ma takiej opcji. Bo on tam jest. On tam jest i mnie złapie, a co gorsza, jeszcze straszna babka mnie szuka. Oto teraz mamy dziurę. I co teraz robimy? Nic, tylko możemy się schować. Ale co jeszcze takiego muszę znaleźć, to ja muszę pomyśleć. Przecież i ja byłem tu i tam. Dobra. Pójdźmy sobie tutaj. Najlepszym pokarmem dla naszego pająka jest właśnie stek. A gdzie ja wytrzasnę tego steka, to ja nie wiem. Może straszna babka go ma. Albo po prostu gdzieś go ukrywa. No ja wiem, wszędzie szukam i nic tutaj nie ma. Tak, tutaj się schowamy, w tym szczelnym bunkrze. Ona nas tutaj nie znajdzie. Poczekamy sobie tak do dwudziestej czwartej minuty i trzydziestu sekund i być może wtedy już znajdziemy jakieś potrzebne dla nas rzeczy. Ale jeszcze to do uśpienia nie mam ani młotka, ani właśnie tego steka. O licho, o, o licho chodzi z tym stekiem. No nic, trzeba będzie poczekać, widzowie. Damy jej to trochę czasu na myślenie, żeby ona zeszła tutaj na dół, albo poszła gdzieś i zerknęła po innych kątach tego domu. Ale żeby uciec z domu, to musiałbym się wysilić. Dobra.
Mówiłem, zejdzie na dół. Ta. I czekała tutaj tylko na mnie, aż wejdę i zrobi mi łom bum wielką krzywdę tym łomem. Trudno. Widać, ten odcinek nie był nam dany, ale do wygrania, ale przynajmniej już parę rzeczy znalazłem. Ale ten stek, to widzicie, pomachała nam, ale zamierza nas rozjechać. Dziękuję, dziękuję. Do widzenia, widzowie. Naprawdę szkoda, że jej nie sprzedałem łomotu tym do uśpienia. Wtedy bym miał więcej okazji na trafienie jej, a tak to dwadzieścia pięć minut i już jest po grze. No dobra, to na dzisiaj tyle nad moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z Granny w hashtag pięćdziesiątym pierwszym odcinku, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa. O i P S, może w przyszłości uda nam się zrobić ten ending z misiem, schowamy go do kołyski, potem Slenderina będzie pocieszona i wtedy będziemy mieli okazję na ucieczkę z domu, żeby ta straszna babka już nam więcej nie groziła, że znowu nas zepchnie do parteru, a później trzeba będzie nowe części Granny nagrać. Drugą, trzecią, czwartą, której nie ma i może jeszcze ten tułek Granny pięć, tą, którą Dizowski. Stary, jeżeli to oglądasz, to bardzo cię lubię i chcę, żebyś nagrywał więcej części. A na live'ie może postaram się coś więcej dla was zrobić, ale tym razem może przejdę coś na hardzie, bo na hardzie podobno jest ciężko. Albo pozostaniemy przy tym naszym pozostałym, przy tym standardowym poziomie, czyli tym łatwym, początkującym i tyle. No, to na dziś tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, pa widzowie, miłego dnia wam życzę. Ero, elo mordy, nara, papa. I miłego dnia wam życzę, papa.